Czy ma pan przy sobie telefon?
Tak, mam.
Oczywiście.
Tak.
A pani ma przy sobie telefon?
Tak.
Kiedy ostatni raz wyszedłeś z domu bez telefonu? Bo ja nawet teraz mam przed sobą telefon i szczerze mówiąc, ja nie jestem w stanie ci powiedzieć, kiedy ja ostatni raz wyszedłem z domu bez telefonu. Czy telefon nie stał się po prostu przedłużeniem naszej ręki? Bo gdziekolwiek idziemy, cokolwiek robimy, zawsze chcemy mieć kontakt z naszymi najbliższymi, zawsze na wszelki wypadek chcemy mieć tą nawigację przy sobie. I tak naprawdę myśląc o tym wszystkim wokoło, nie jesteśmy w stanie skupić się na chwili obecnej. Nawet ja teraz nie jestem w stanie skupić się na chwili obecnej, bo mówię do ciebie. Trzymając ten telefon, myśląc o tym, co wartościowego mógłbym ci przekazać w tym filmie. Ale jest taka jedna rzecz, przez którą większość ludzi nie wyobraża sobie po prostu wyjścia z domu bez swojego telefonu. Ja ci w tym filmie powiem, co to takiego. Byś to lepiej zrozumiał, to powiem ci najpierw historię. Jeszcze około rok temu, zimą 2021, obudziłem się w moim pokoju i pierwsze, co usłyszałem, to krzyki na górze. Poszedłem i spytałem się, o co chodzi. I wtedy kobieta, która od zawsze była w moim życiu i która zawsze chciała dla mnie jak najlepiej, moja mama, powiedziała mi, że żaden z moich braci nie chce wyjść z psem. Więc chociaż bardzo mi się nie chciało, bo dopiero co się obudziłem, to wziąłem smycz, ubrałem buty. Jak się domyślasz, wyszedłem po prostu z tym psem. Ale wtedy nie pomyślałem sobie, że nie wziąłem jednej bardzo ważnej rzeczy. Przeszedłem 5 metrów, 10 metrów, 15 metrów i nagle poczułem ten wewnętrzny strach. Poczułem, jakbym coś tracił. Panicznie dotknąłem swojej kieszeni i nie było w niej telefonu. I jest dokładnie jedna rzecz, którą wtedy czułem. FOMO. Po angielsku Fear of Missing Out, a po polsku strach przed utratą. I to właśnie strach przed utratą sprawił, że nie byłem w stanie przejść 15 metrów bez poczucia tego, że czegoś mi brakuje. Twórcy social mediów, gier i filmów dla dorosłych postarali się o to, żeby jakaś część twojego mózgu przez każdą minutę dnia myślała o tym. Ja osobiście tej soboty nie byłem w stanie przejść 15 metrów bez poczucia wewnętrznego strachu, że zaraz mogę coś stracić. Ale co tak naprawdę tracimy? Tracimy kilka postów naszych ulubionych influencerów. Może nie obejrzysz mojego najnowszego shortsa po minucie, może mojego najnowszego filmu. Ale czy naprawdę jest to tak istotne? Czy naprawdę ten film, czy film jakiegokolwiek innego influencera jest tak istotny, żeby budził w tobie strach przed utratą? Żebyś nawet na chwilę nie był w stanie zatrzymać się i pomyśleć, co tak naprawdę w życiu przynosi ci szczęście?
Co tak naprawdę lubisz robić. Mam dla Ciebie taki challenge. Spróbuj dzisiaj wyjść z domu bez telefonu. Gdziekolwiek. Możesz nawet wyjść na 15 minut i postać przed domem bez telefonu. Bo założę się, że zarówno ja, jak i Ty nie robiliśmy tego od bardzo długiego czasu. Bądź najlepszą wersją samego siebie.